Łucznika też na strzała? Nice. No, a masz. Giń. Ja nie rozumiem, dlaczego ja miałem <laughs> wcześniej takie problemy. Nie, przeżyj, przeżyj, przeżyj. A chociaż nie przeżyj, bo chciałbym zagrać magiem. Dobra, mogę zginąć. Zabij mnie. Zabij mnie! O nie, jak ty to zrobiłeś? Fajnie jest, że oni tego kamienia podnieść nie mogą. Teraz. To jest taki dodatkowy bonusik. Żeby nie było za trudno. Mam kamień. Patrzcie, co mogę robić. Haha! Ha ha ha! Ha ha! Giń! Gincie! Tyle się... Teraz to się może nazwać ściana ognia. Tu, tu i tu. Proszę bardzo, jaką ścianę ognia potrafię wytworzyć. To samo z bliska, co nie? A masz. Tylko według mnie to jest lepsze. Nie dość, że może obszarowe walić. To teraz mamy właśnie znowu zabić tych Gondorczyków. Dlaczego ja nie patrzę na życie? Jestem magiem i się mogę uleczyć. Boże, jaki epic fail. Normalnie... Dobra. Teraz pierwszy cię zabijemy, bo mi za dużo odbierzesz. Jak się będę podniecał, że mam kamyczek. Dobra, możemy iść. Teraz najwięcej Gondorczyków było tam przy wejściu. Chyba tędy. Tu jest jeden. Tu coś jest. Piechurzy. Come on do mnie. Piechurzy. No, chodźcie. Jezus Maria. Się nawet ruszyć nie chce. Tyłka. Proszę bardzo, łuczniczek. Nie, nie tędy. Nie tędy. Tutaj było przejście w lewo. Tak, udało się. Gincie. Ogólnie przepraszam, że ten odcinek wrzucam tak. <laughs> Mamo. Przepraszam, że ten odcinek wrzucam tak późno w porównaniu z tamtym, bo to jest następna część. No ale po prostu miałem go na dysku, chciałem wrzucić. Coś tam się chyba, no nie udało, przerwało się przesyłanie. I jak robiłem sobie porządek, to go po prostu usunąłem, <laughs> więc teraz gram jeszcze raz. Jeszcze raz gram jeszcze raz. Drugi raz powtarzam tą planszę.
Ale to jest jedna z fajniejszych plansz, bardzo mi się podoba, więc nie ubolewam nad tym zbytnio. Tylko, no, jeszcze raz mówię, a życie zauważyłem. Przepraszam, że tak długo trzeba było czekać. Dla tych, którzy oglądają. Nie! Szmato! Zostaw mnie! Nie! No, ale to jest niemożliwe! A, kim ja idę? Nie, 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 łucznikiem. Weźmy kamień, a potem ich wszystkich z daleka ładnie pozabijamy. Po prostu trzymamy lewy i klikamy ciągle prawy przycisk myszy, żeby strzelał podpalonymi strzałami. Chyba co druga powinna się udać podpalona. O nie, teraz była co pierwsza. Ała! Jezus Maria, no za chwilę się zaczną z bliska wyżynać. No, giń! Taka ciekawostka. Spróbujemy to rozwalić. Nie! Oh my god! Dlaczego? To nie jest możliwe. Bez przesady. Czemu się go nie da tak rozwalić? O, rozwaliliśmy. Po co? Nie, jeszcze chyba nie. Spadaj! Nie, rozwaliliśmy już. Okej. Spróbujemy rozwalić wszystkie. Oczywiście nie będzie takie łatwe, bo nie wiem, czemu oni ciągle zabijają. To nie jest normalne. Tak, <laughs> zauważyłem, że czymś tak głos podniósł piskliwie. Boże. <laughs> Tego nie było. Ale dlaczego oni mnie tak zabijają? Dlaczego? Dobra, jeszcze raz. Tak, już? Nie masz? Paska życia nie masz. Teraz ten. Jestem ciekaw, czy coś się stanie, czy to tylko tak.
No ale nie bić mnie tak mocno. Proszę. Normalnie czuję się, jakbym... Nie wiem co. Na wyższym poziomie niż legendarny grał. Jezus Maria. <laughs> 2 punkty życia. Nie, nie rozwalam ich. Przepraszam. Może kiedyś rozwalę, ale... Teraz po prostu tą planszę przejdziemy. Jest po prostu ciekawostka, że się da. Nie wiem. Jak macie, popróbujcie. Mi możecie potem napisać, czy to się stanie. Aha, nie mam kamienia. Ja już zabijam. Teraz mnie nie zabiją. Ja was zabiję 20. Tak. Wydaje mi się, że właśnie większy fokus na mnie idzie, jeżeli mam ten kamyczek. I się więcej pojawia. Nie, no ej, ale to nie, bo zginę znowu. To jest niemożliwe. Oh my god. Przecież nigdy tak się nie... Jezus Maria. No super, podniecaj się mniej, tak bardziej, mniej efektywnie. Jeszcze mnie pieprznął. Ile to mi odbiera? Spadaj! Dwie błyskawice i nie żyje. Za dużo zwiadowców mają. Dobrze, 7, jeszcze 13 bez... Fuck! No, podejdź no do płota. Jako, że ja podchodzę. No super, on mi za... No właśnie, to że oni moja drużyna zabija, to mi nie nalicza, bo... Poniekąd to chyba chodzi o naładowanie tego kamienia. Żeby przybrał O, to krasnoluda, nice, tu też jest. Tego chcę rozwalić. Ha, udało mi się i mnie nie zabiliście. <laughs> Powiedziałem, nie zabiliście mnie i mnie także nie zabijecie za chwilę. No fuck! Boże, ta plansza nie była taka trudna. One more time, posąg krasnoluda leży. Spróbujemy teraz ten rozwalić jeszcze. Nikt do mnie nie idzie? Chyba nie. Okej. Po drugiej stronie chyba też są. Tak, też są. Biegnij! Biegnij, głupku! Giń. Ciekaw jestem, czy jak będę miał naładowany na 20 i mnie zabiją, to czy się ten... Czy będę musiał jej jeszcze raz robić, czy... Nie, nie chcę tego sprawdzać. <laughs> Uwierzcie mi.
Załóżmy, że trzeba będzie jeszcze raz robić. Dobrze? Tak. Z mojego doświadczenia wynika, że trzeba będzie robić to jeszcze raz. Zabijać tych 20 Gondorczyków. Więc tego wam nie pokażę. Nie, bo go zabiję jeszcze. A ja chcę pierw to zrobić. No spadaj stąd, zjadowco. Zabij go. No dobra. Chyba muszę. Albo nie, nie muszę. Jeszcze jeden. Faster. Chrońcie mnie. Mam dwóch łuczników. Zabić ich. Dobra, chyba go zabiję. Aha, bo ja nie umiem czytać, Aramilion czytać nie umie. 25 trzeba zabić. Fuck! Ten. I oto 25 piąty Gondorczyk, którego właśnie zabiłem. Normalnie, ale ja tu wszedłem i już miałem 20. Nie! To za chwilę się pewnie przekonamy, co się stanie, jeżeli stracę wszystkie, jeżeli mnie zabiją, jeżeli mam wszystkich. Przy okazji wcześniej, jak miałem pierwszy kamień, rozwaliłem wszystkie posągi, nic się nie stało. Po prostu leżał sobie i nic. Łucznikiem się wtedy miało je na dwa strzały. No ale dobra, już donieśmy kamień. Zanieśliśmy kamień i teraz co się pojawia? Barlog! Wielki, potężny Barlog oraz słaby, mały i dziwny Gimli, którym nie lubię grać. I co będziemy mogli zrobić? Tak, zanim nas zabiją, <laughs> sobie zagramy Barlogiem. Mamy po prostu zabić Gimliego. Gra się nim dokładnie tak samo jak trollem. I jeden atak, drugi atak. To nam środkowy atak to jest takie przewalenie w ziemię, co... Prawy, przepraszam. O, tu jest Gimli już. Na środkowym gryziemy. Na spacji się leczymy. Ej, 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 no, no, no tam uwaga trochę. Ej, uwaga trochę tam. Dobra, shift lewym szybko. Shift z prawym to jest miotacz ognia wypisany. Sorry, środkowy. To mi się ciągle myli. A teraz postaramy się. Pójdziemy tylko do jakiegoś maga. No ale naszego. Ale szybko zapieprzamy. Magu. Magusiu. Nie mamy magusiów? No dobra, to musimy sobie tylko nabić na maksa ten pasek umiejętności po prawej energii. I pokażemy wam prawy przycisk. No ale musimy jeszcze przeżyć przy tym. To nie jest takie proste. Jest życie! Ej! Zniknęło.
No, jeszcze troszkę. I jest pełny. Teraz gdzie jest Gimli? Tam gdzieś. Proszę bardzo. Shift prawy. Takie sobie podbicie. Niezbyt to efektywnie wygląda, ale nawet dużo odbiera. Am, niam, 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 niam. Jeżeli <laughs> ktoś wie, z czego to jest, podpowiem League of Legends. Przy okazji fajna gra. No ale czemu tu wchodzisz? Wyjdź stąd, bo jeszcze nie wykręcisz potem. I miotacz ognia. No szybko, bo zginę, bo zginiesz, Barlog. Ale nie powinieneś. Czemu się nie leczę? To jest nie fair, nie leczę się. To jest nie fair. No i prawy, szybko. I giń. What the fuck, to mu nic nie odebrało. Jaka zlagowana gra, Jezus Maria. Dobra, zabijemy cię wojownikiem, bo w tej planszy wojownikiem jeszcze nie graliśmy. Dobra, więc... Ale jesteś szybki. A masz. Ale ty szybko wstajesz. I drz. No tak, tym ostatnim kończącym się chcę zabić. <laughs> A masz z bara. Tak, a to tak oto oczyściliśmy znowu kopalnię. Kopalnię Morii znowu jest przejęta przez... No, zamieszkują ją orki, gobliny i inne złe stwory. A teraz dlaczego znowu nie ma głosu? Teraz przepraszam za huczenie, bo chyba wiem, o co chodzi. 3, 4.
Here now remains forever a place of evil that none dare enter. And now his Nazgul venture forth once more to search out the Dark Lord's final victims.
Powinien być. Nie wiem, dlaczego to się puszcza na słuchawkach. No ale nic. No ale komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.